Siema, dzisiaj w odcinku pewnie chcecie się dowiedzieć, jaka jest szansa na zdobycie tych dwóch petów tutaj z tego jajka. I ja w tym odcinku wam to wyjaśnię, zostawcie lajka, subskrybujcie i będę w tym odcinku rozdawał też pety, także serdecznie zapraszam. No zacznijmy od pierwszego tutaj Huge Cupid Corgi. Jego szansa na zdobycie go bez niczego, czyli bez żadnych boostów, jest 1 na 20 milionów, czyli to całkiem spoko, została ona zmniejszona, bo wcześniej było troszkę trudniej. Słuchajcie, przejdziemy sobie teraz do boostów, bo to od tego zacznijmy, to jest najbardziej popularne. Jeżeli byście użyli tylko Super Lucky, to szansa na niego jest 1 na 4 miliony, więc całkiem nieźle. Jeszcze jakbyście użyli samego Ultra Lucky, to jest szansa 1 na 1 milion, więc jeszcze lepiej. Jeżeli byście użyli samego Lucky Game Passa, to szansa jest, gdzie jest ten Lucky Game Pass tutaj, szansa jest 1 na 8 milionów, a jeżeli byście użyli same masterki, to szansa jest o wiele słabsza, 1 na 15 milionów. Natomiast jeżeli byście poszli do Voida i użyli serwer Super Lucky, to szansa jest na 1 pet na 6,7 miliona otwarć. Jeżeli chodzi o Insane Lucky, czyli ten event razy 25% więcej szans, to tutaj mamy szansę na 1 na 800K, więc całkiem nieźle. Natomiast jeżeli byście połączyli boosty, czyli na przykład połączylibyście Super Lucky, Ultra Lucky i do tego, i to by szansa była 1 na prawie 800 tysięcy, dokładnie 790 tysięcy. Jakbyście jeszcze dołączyli do tego Game Passa, to szansa jest 1 na 727 tysięcy, a jakbyście użyli wszystko oprócz Insane Lucka, czyli użylibyście tutaj te boosty, Game Passa, Masterki i serwerowy, czyli ten z Voida, to szansa jest 1 na 600 tysięcy, a jeszcze jakby doszedł serwer, ten serwerowy tutaj w logach, co się pojawia, to szansa na 1 na 359 tysięcy, czyli najlepsza szansa jest naprawdę na to jajko, tylko że ten serwer Insane Lucky trwa 10 minut, więc nie można tego liczyć, no ale jest jakoś tam przyspieszone, no to zawsze liczcie sobie to bez Insane Lucky, czyli 1 na 600 tysięcy. Przejdźmy teraz do Love Lamp, a ja jeszcze wam coś powiem, ponieważ słuchajcie, niedługo tu startują na tym kanale live'y i za te live'y będziecie zdobywać punkty, więc to będzie coś fajnego, będę wrzucał tego live'a i będziecie mogli farmić punkty, a za nie wymieniać sobie na pety, na legendy i mityki z HC świata hardkorowego. Takie punkty możecie już teraz zbierać na moim Twitchu i to są oddzielne rzeczy, czyli jak oglądacie tu i tu, to macie szansę na 2 razy więcej petów, więc myślę, że taki spoko jest rzecz. Link do mojego Twitcha w opisie i w przypiętym komentarzu. Przejdźmy teraz do tej owieczki, którą tutaj macie, więc szansa jest naprawdę duża, 1 na 50 milionów, żeby trafić sobie więc trudniej oczywiście trafić tą owieczkę. I teraz tak, jeżeli chcecie użyć tylko tego Lucky, którego wam wcześniej pokazałem, no po kolei Super Lucky Boosta, no to szansa 1 na 10 milionów. Jeżeli użyjecie tylko Ultra Lucky, to szansa na 1 na 2,5 miliona. Jeżeli użyjecie samego Game Passa, to jest szansa 1 na 20 milionów. Natomiast potem, jeżeli użyjecie samych masterek, to jest szansa 1 na 36 milionów, 37 w sumie tak w zaokrągleniu można podać. Serwer Super Lucky jakby samo było bez niczego, no to szansa jest 1 na 16,7 miliona. Natomiast słuchajcie, jeżeli byście użyli sobie masterek z samych tych dwóch boostów i Game Passa, to szansa jest 1 na 2 miliony, więc już trochę lepiej. Jeżeli byście potem jeszcze dodali do tego serwerowego lucka, to szansa jest 1 na 0,98 miliona. Wszystko prócz Insane Lucka, słuchajcie, jakbyście użyli, czyli tego eventowego, to szansa jest 1 na 1,62 miliona. Jeżeli wszystko byście połączyli również serwer Super Lucky, to szansa jest na 1 na 896 tysięcy, więc no trudniej jest to wydropić, słuchajcie, tego peta, no ale jeżeli macie dużo coinsów, to myślę, że warto się tym zainteresować, a ja przejdę i rozdam wam parę petów. Zanim to zrobimy, jeszcze oczywiście popatrzę na wasze gifty. Dawid, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Ohio Final Boss również dziękuję. QRC COD również ci bardzo dziękuję, nawet dostałem tutaj ekskluzywa. Ronaldo czy Messi? O kurde, Messi. <laughs> Dziękuję pan Gamer również za peta. Wiktoriusz, Brodiak i masz Birato, please. Dziękuję Wiktoriusz, pozdrawiam. Czemu Wiktoriusz mi to zwrócił? Nie wiem czemu. Jezu, pamiętam, oglądałem jak byłem mały, a teraz jestem z tobą na serwerze. Boruwa, pozdrawiam cię serdecznie. Szatan również <laughs> pozdrawiam. Dzięki za dodanie. <coughs> Igora serdecznie również pozdrawiam. Jezu, 250 milionów gemów dostałem. Dropnął mi i nie przyda, to daję tobie. Dziękuję bardzo. Patrycy pozdrawiam. Oliwiera również pozdrawiam. Pozdrawiam Szwędziola, Huberta, Keczupa, Framara i Oliwiera i Dominika i Nuba. Bardzo, bardzo wam dziękuję. No dobra, to wysyłamy Patrykowi, proszę bardzo. Jedzie pierwszy mityk. Tosiek tutaj dostaje. I jeszcze jedna osoba. I Olek, proszę bardzo. Mam nadzieję, że się cieszycie. Do zobaczenia.